Deszczowa pogoda w drodze do kręcenia dla Was materiałów. Poczekajcie chwilę, zapraszamy. Witajcie, dzisiaj LYO Food, polska firma odnośnie liofilizantów. Tu mamy dzisiaj bigosik, pudding czekoladowy, wildberry. Dalej, co to jest? Coś hinduskiego, ekologiczny dal z soczewicy z kaszą jęczmienną, czy jaglaną? Jaglaną chyba. Bo tu mnie już wszyscy wkurzają, więc nie czytaję tu. I tu coś, co się zowie jaglanka z maliną i aronią. To jest ta, taki zestawik, my go wyrwaliśmy za stówkę. To się nazywa zestaw zimowych jedzonków. Jak słychać, w tle burza, deszcz pada, więc najlepsza pora, żeby sobie coś na łonie natury obrędzlować. To jak coś, wracamy za chwilkę.
Dołili.
W tle słychać grzmoty, błysków jeszcze nie widać. Dobra, przygotowanie. Około czterysta dwadzieścia mililitrów wody, dziewięć minut czekania. Jest tutaj, dobra. Dotąd trzeba zalać posiłek. Rozrywamy. Też jeden z fajniejszych posiłków, jeśli chodzi o transportowanie, bo ma klipsa. O! Musicie zawsze sprawdzić, bo ostatnio z tym sobie zrobiliśmy jedną potrawę. W nie wszystkich są pochłaniacze wilgoci. Tego nie jemy. Dobra, to przygotujemy.
To wygląda jak trociny.
Daj na chwilkę pauzę. Dobra, już złapać można. Wygląda to jak wióry z trocin. Zalewamy do linii. I z tego czegoś tworzy się bigosik. Porządnie trzeba to wymieszać. Ja jeszcze dodam ciupkę wody.
Po wymieszaniu oczywiście zamykamy i zostawiamy to samemu sobie na dziesięć minut. Kamerzystka do mnie jakieś magiczne rzeczy pokazuje.
Wącham.
Dwa zombie za mną stoją, zamiast zeżreć mnie, to czekają na bigos.
Dokładnie.
Dobra, to zapinamy. Stryk i czekamy na bigosik. No daj tam pauzę.
Bigos.
A tutaj mamy to indyjskie żarełko. Dal z soczewicy. Dobra. Wyciągamy filtr. Stryk. Tak to wygląda na pierwszy rzut oka. I zalewamy do full line. No, teraz spoko, słychać. Takie warunki to misiaczki lubią. To się obawiam, że to może być jakaś zupa. I się zrobi problem, ale spoko. Wymieszamy, zostawimy na dziesięć minut, tak jak napisali. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do chwili, gdy tamto jedzonko się robi, weźmiemy jeszcze jaglankę z maliną i aronią. To takie coś, co dzieci by najprawdopodobniej z chęcią wtryniały. Jak widzicie, wszystko wyrzucam do plecaka. Pochłaniacze się później tam wrzuci. Tutaj już było ile wody? dwieście pięćdziesiąt. Styknie. I gmeramy. Dawaj do pełna. Wodę na początku filmiku widzieliście, skąd pozyskaliśmy. Kamerzystka oczywiście musi bić mnie kamerą.
No najlepsze kadry.
Dobra.
Pokaż, jak to wygląda.
Jak kupa.
No, powiedz.
No i okej. Wracamy do Was, jak to będzie już gotowe. Dzisiaj tak trochę kulturalnie. Restauracja pod złotymi, latającymi drzewami. Uwaga. Hopa.
O, jaki,
Bigosowa kupa.
Zobacz.
jaki kształt. Mm.
Robaków nie ma.
A szkoda.
Więc tak na chwilę obecną wygląda bigosik. Już Wam jeszcze powiem od producenta. Z osiemdziesięciu gram robicie pięćset gram produktu. Zaraz nasi testerzy to skosztują. Przechwycę kamerę, daj pauzę. No, zaczynaj, Ania.
A kto pierwszy? Hmm, okej.
Niestety babsztyle mają pierwszeństwo.
Hmm.
No, powiem, że dobre jest.
Tak?
Trochę takimi ziemniakami daje.
Dobra, teraz Paweł.
<laughs> Ale w sumie dobre.
Bo Paweł dawno łyżek nie mył, to dlatego.
Okej.
Trudna sztuka. Smakuje jak bigos?
Można doprawić jeszcze trochę.
Pokaż.
Nie, nie.
Takie mm, bardziej ziemniakami daje.
No, dobre jest, nie wiem, czy ziemniakami zajeżdża, ale
Znaczy dla mnie, nie wiem. Może dlatego...
No ma taki dosyć dziwny, a wręcz specyficzny smak. Nie jest to złe. Jest strasznie słona, ale to dlatego, że to jest liofilizowane, więc żeby to tam nie gniło przez te dwadzieścia lat.
ja bym powiedział, że kwaśny. Nie słony.
Każdy czuje co innego, więc musicie sami spróbować.
No kwaśność też kwaśne.
A nie, to kwaśny deszcz.
<laughs> I za chwilę do Was wracamy.
Nie, to kwaśny też właśnie.
I teraz co my mieliśmy? Ten dal z soczewicy.
Indyjskie coś.
Przytrzymam cię za dłoń. To będzie bardzo męskie doznanie.
Czuję się jak w kościele.
Dokładnie, to jest bardzo męskie doznanie kulinarne. Wszystkie kubki smakowe ci zaraz będą.
Ja, Agata.
<laughs> Wszystkie kubki ci będą smakowały.
A kurwa. Ale ciepło.
Weź sobie ściereczkę.
Ręczniczek mi uwaliłeś, no.
Dobra. Patrz, znikło.
Koszulkę mi uwaliłeś.
Dobra, teraz daj łyżkę.
No, bierz.
Czynię swoją powinność.
Smacznego. Twoja mina mówi wszystko.
Wiecie co?
Soczewica z kaszą, co?
No i soczewica z kaszą. Dupy nie urywa, dodałbym jakieś przyprawy, ale tak z piąte miejsce w racjach żywnościowych ma. Dobra, oddaję tutaj. Stryk. I lecimy teraz nasi testerzy.
Na zdrowie.
Na pewno brakuje ostrego czegoś.
Jakby tu dodać na przykład tabasco, to by mogło być nawet
I fasole to nawet takie chili con carne.
No.
cieka- ciekawe danie by mogło z tego być.
Takie bezjajowe. Nic ciekawego.
W sensie?
<laughs>
Jak bezjajowe? No to jest produkt bez jaja, no kobieto.
Znaczy no, czuć tylko jakąś kaszę po prostu.
Jakby dorzucić tu wiórów z drzewa i trochę ziemi, byłoby smaczniejsze.
<laughs> Tak.
To Ania, bazując na tym, że już jadłaś kilka tych racji liofilizowanych, to jak ci to smakuje?
Jakieś larwy. Nie wiem.
Na razie te dwa główne dania, które były.
Z tych tutaj, tak?
Tak.
No to bigos jest lepszy od tego, bo tutaj by się naprawdę yy, przydało dodać przypraw jakichś.
Bo to jest w sumie kasza. Niby to jest żółte od kary, ale to kary już y, się ulotniło.
Ale dla niektórych karą może być jedzenie tego.
<laughs>
Niestety ustawienia ekspozycji ostrości są zablokowane, bo pada na ekran i może być trochę rozmazane. Więc za chwilę wrócimy do Was już z testowaniem puddingu. Wild Berries nie będziemy Wam pokazywali, zostawimy sobie. I tą kaszę jaglaną na słodko pokażemy. To naprawdę dziwnie wygląda.
Co się śmiejesz?
Mówisz, że różowy musli to nie jest to, co lubisz oglądać.
Ojej.
To wygląda jak
Źle wymieszałeś.
No.
mózg muslima. Jest, syreny wyją. Nie wiem, czy usłyszycie. Dobra.
Kamil, weź.
Nie, to rzeczywiście jak taki suchy cement, albo ten szybki beton, który trzeba rozrobić.
Różowy. To jest ten, do tego.
Dobrze, trzeba go wymieszać w betoniarce albo...
Yy...
I od razu pudding wkroczy.
Nie, no co?
Czekaj, ale daj obok, tak, no.
Obok. No właśnie.
O Boże, no.
Na przegryzienie oddaj łyżkę. Aniu, proszę Ciebie, abyś zaczęła współpracować.
Współpracuję, ale ktoś mi wyrwał łyżkę z...
To kurwa.
Halo, tu dzieci oglądają, proszę nie klnąć.
Czemu dzieci siedzą w krzakach i to oglądają?
Nie wiem, pytaj się ich.
I tu jeszcze.
Są te małe duszki.
Kiedy jest... <laughs> Atak zombie wyjął syrena ty...
W jaki sposób?
Dobra, jedzcie i pijcie z tego wszyscy.
Mocnego. <laughs> Czekaj, takie zdjęcie.
Jedz, Pablo, jedz. Mm.
Jak ciasto kakaowe. Takie, które wlewasz na blachę, tylko że za rzadkie i zimne.
Pudding nawet spoko.
Ciepłe byłoby lepsze.
A może to na ciepło, czy tam pisało? Nie. Nie było napisane.
Też zimne też spoko. Im więcej tego jesz, tym bardziej się wciągasz.
No, takie dobre, mocno czekoladowe jest.
A różowy musli?
To jest jak ranka chyba.
Lepszy czekoladowy.
Najlepiej pomieszać oba.
Oho.
No. Dobry pomysł.
Wtedy wychodzi coś dobrego.
Taki zestaw trzeba zrobić.
Już próbowałeś?
Więc jak o...
Próbowałeś. Ty próbowałeś?
tak.
Dobra.
Jak oceniacie <laughs>
<laughs>
<laughs> No nie.
Dobra.
No wracaj tu.
jak oceniacie ten ogólnie tą zimową, zimowy zestaw od LYO Food?
No.
Ogólnie spoko. Może być.
Na upartego na tym zestawie możecie dwa trzy dni przeciągnąć.
Można przeżyć po prostu.
No, nawet więcej.
No, fajne jest to, że są te zamknięcia, więc mam nadzieję, że się materiał spodoba, ale będzie ok. Dobra, zerujcie. I tutaj jeszcze tylko pokażemy cyk i obrotówka. Pozdrawiamy Was.